Modlitwa Bożonarodzeniowa. Panie Jezu Chryste, jednorodzony i wieczny Synu Boży, a w pełności czasu prawdziwy Synu Najświętszej Maryi Panny, w stajence betlejemskiej narodzony, upadam na twarz przed Tobą i wraz z Najświętszą Matką Twoją i świętym Józefem oddaję Ci najgłębszy hołd. Z czcią też całuję ubogi żłóbek, który był pierwszym tronem miłości Twojej. Za miłość nieskończoną, która Cię tu sprowadziła, oddaję Ci serce moje i całego siebie. Daj mi niewinność i miłość Twej Najświętszej Matki, czystość i wiarę świętego Józefa, pokorę i prostotę pastuszków i racz duchowo narodzić się w moim sercu. Niech ono będzie miłą dla Ciebie kolebką. Odtąd chcę Cię jak najgoręcej miłować, żyć tylko dla Ciebie i w Tobie, bym się stał godnym oglądać Cię w niebie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeżeli chcesz usłyszeć więcej modlitw, zasubskrybuj kanał Zjednoczeni w modlitwie, daj łapkę w górę, a w komentarzu wpisz intencję, w jakiej chciałbyś się pomodlić.